W ubiegłym tygodniu w szkole podstawowej numer jeden w Brodnicy doszło do niefortunnego wypadku. Na boisku szkolnym rozpędzony chłopiec uderzył w dyżurującego nauczyciela. Uderzenie było na tyle silne, że doszło u chłopca do wewnętrznego rozlewu i uczeń musiał być operowany. W związku z tym wydarzeniem dyrekcja szkoły wprowadziła kamizelki odblaskowe dla dyżurujących nauczycieli.
Przede wszystkim nieraz nawet jakieś małe bójki, które mają też również miejsce, czy po prostu potrącenia, przewrócenia, no powodują to, że nieraz uczeń poszkodowany czuje się zagubiony, szuka wzrokiem tego nauczyciela, który pełni dyżur na boisku. W związku z tym po prostu od czwartego listopada spróbowałam wprowadzić, żeby nauczyciel dyżurujący był bardziej widoczny na boisku szkolnym, na korytarzu, kamizelki odblaskowe, kamizelki takie bezpieczne, żeby po prostu uczeń mógł szybko odszukać nauczyciela, żeby nauczyciel po prostu był widoczny. A wiadomą rzeczą jest, że przede wszystkim za bezpieczeństwo w szkole odpowiada dyrektor szkoły. My jesteśmy szkołą położoną w centrum miasta. Przez nasze boisko przechodzą bardzo różni ludzie i myślę sobie, że ten nauczyciel jednak musi być widoczny na boisku, na korytarzu, żeby po prostu w razie mm, sytuacji jakiejś trudnej można było szybko go odszukać i odnaleźć.